Aha, i prawdopodobnie Trzaskowski wygra wybory prezydenckie. A jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć, że Justyna Steczkowska nie wygrała Eurowizji, zajęła piętnaste miejsce. Także to tyle z ogłoszeń parafialnych. Właśnie zabieram się... Ach, płyn, jak to jest syf, dlaczego? Właśnie zabieram się za zrobienie sobie coś do jedzenia. I normalnie gotowałabym obiad, ale byliśmy w polskim sklepie, porobiliśmy grilla pierwszego w sumie, teraz w sobotę i nakupywaliśmy kaszankę. Ja kocham kaszankę i mój smak dzieciństwa to jest kaszanka z jajkiem, czyli jakby ja to nazywam kaszankowa jajecznica. I moja mama mi takie coś robiła. Czy często? Zależy. Jak była kaszanka, to robiła. I ja bardzo to lubię i mam na to ochotę, bo sto lat czegoś takiego nie jadłam. A tak by the way, czy wy też zawsze po jakiejś imprezie macie tak ujebane mieszkanie? Po prostu no comment. Już robię drugą zmywarkę. Podłoga jest zaświniona. Wszędzie na podłodze są jakieś paprochy. Po prostu wszystko. Jakby ktoś tam się wyżygał i jeszcze podeptał. I to nie tylko podłoga, ale też i balkon. Wszystko po prostu. Kurz niesamowity, ale to nie od imprezy. Kurz po prostu tu jest cały czas. Po prostu mam dość tego kurzu. I niech mi ktoś powie, jaki jest sens sprzątania mieszkania przed imprezą, jak on po imprezie wygląda jakby, jakby pierdolnęła tam jakaś bomba atomowa. No właśnie. Nie ma sensu. Zmieńmy vibe, zmieńmy vibe. Więc mamy kaszankę z polskiego sklepu. To jest tak, że obieracie kaszankę ze skóry, musi się ona rozmielić na tej patelni. A, bo robicie ją na patelni, więc ona musi się rozmielić. I dajecie dwa jajka, sól, pieprz, mieszacie i macie taką kaszankową jajecznicę. Zajebiste, polecam. Dajcie znać, kto takie coś w ogóle kiedyś w życiu jadł, bo nie znam. Nie słyszałam, żeby ktoś takie coś jadł. A Szymek tego nie lubi, więc jemu wstawię udka. Nie ma to jak przed wyjazdem nakupić całą lodówkę żarcia. Jaki to jest sens, gdzie logika? Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Więc jeszcze będę musiała dużo mięsa zamrozić, co nakupywaliśmy. Więc tak, yy, ja tu jeszcze ogarnę zmywarkę i pralkę, yy, bo nie chciałam znowu stawić pralki i nagrywać dla Was, bo to jest zawsze u mnie i mi się to nie podoba, że wtedy jest ten hałas i zawsze u mnie jest pralka, jakby nas było, nie wiem, dwudziestu chłopa, ale ja naprawdę ciągle piorę, ciągle piorę. Po prostu czy ktoś ciągle pierze, bo ja mam już tego dość, naprawdę mam tego dość. Ugh. Dorosłe życie. Porażka. Porażka. Take me back to the my childhood.
<sighs> Ale przynajmniej mam cute paznokcie, co? Dobra, dobra, lecimy z tym, bo jeszcze trochę mnie czeka dzisiaj. Dobra, kuchnia działa na pełnej parze. Działa kuchenka, piekarnik, zmywarka, pralka, mogą mi wywalić korki. I słuchajcie, mam już tutaj kaszankę obraną, pokrojoną, ale myślę, jakby tu troszkę zmodyfikować mój dziecięcy smak. I kupiłam takie fajne grzybki. I no właśnie, wyjeżdżam, a kupiłam grzyby, e, więc mm, agal. E, więc dodam trochę grzybków. I żeby to był taki pożywny i pełnowartościowy posiłek, który nie był mi dostarczany w dzieciństwie, nie żartuję. <laughs> Widzicie, jestem cała i zdrowa. E, to dodam sobie jeszcze awokado i pomidorka. Znaczy nie do tego zestawu, tylko obok. Rozumiecie? No i widzicie, tak to wygląda. Dodałam już dwa jajka. I no wygląda mało apetycznie, ale I love it, bon appetit. Spróbujcie, naprawdę, jeśli lubicie kaszankę, to mega, mega polecam. Już jest gotowe i zaraz będę mogła to zjeść. Przepyszne, wykwintne danie szefa kuchni, czyli mojej mamy. I jak na to wpadła, nie mam pojęcia. Ale niezła kaszana z tego wyszła. Haha, hiha. Ej, tak wygląda moje danie. O, karetka przyjechała do sąsiadów. Ciekawe, co się... Policja? Co się tam odwaliło? A propos, dzisiaj kupiłam nowe tacki beżowe. Ale tylko dwie. A mamy po cztery krzesła. No nic. Fuck the logic. Polecam. Szybkie, smaczne, proste, pożywne, dostarczające różnorodność, ilość witamin. Łatwo, szybko, prosto, efektywnie. Dzisiaj wyjeżdżamy do Polski i jestem w czarnej D. E, ilość ubrań w porównaniu do wielkości mojej walizki jest nierówna. Zobaczcie na ten Armagedon. Tu jeszcze, o, ciuchy mi spadły na ziemię. Jeszcze tyle rzeczy jest do zabrania, że ja jestem w szoku. Nie wiem, jak się zmieszczę. Najgorzej jest właśnie z kurtkami, marynarkami, bo zajmują dużą powierzchnię. A też nie wiem, jaka będzie pogoda w Polsce, bo może być różnie, nie chcę zmarznąć. Może to być dla Was krępujące, ale ubrałam sobie Szymona majtki. Stwierdziłam, że spróbuję. Nigdy nie nosiłam męskich slipek. Słuchajcie, to, to jest niesamowite. Ja się wciskam w jakieś stringi, które wrzynają mi się w Wiecie, co robią stringi i jak się wrzynają. Po prostu to jest nieprzyjemne. Chociaż mam takie stringi bezszwowe, które, których nie czuć, ale ostatnio zaczęły mnie irytować. Muszę sobie kupić w ogóle nowe, bo się takie trochę porozciągały w praniu. I słuchajcie, noszenie męskich majtek, slipków, bokserek, to jest coś niesamowitego. Po prostu ja nie czuję, że w ogóle mam majtki na sobie. Jest to tak przyjemne, tak komfortowe, że stwierdziłam, że kupię sobie w Polsce bawełniane męskie majtki i będę w takich popylać. Dlaczego dla kobiet, dla nas, a czemu dla nas, dla kobiet, wszystko jest takie niewygodne, niekonwencjonalne? A jeszcze, przepraszam, nie miałam nigdy na sobie majtek typu figi, nienawidzę ich, po prostu, bo czuję się w nich jak jakaś stara babcia. Yy, nie miałam jeszcze takich majtek, których yy, czułabym się tak jak w tych. Tak miło, tak przyjemnie. Po prostu jakbyście miały dupkę w chmurce. Więc ja zabieram się do tego bajzlu. E, widzicie, musiałam umyć głowę. E, jeszcze muszę suszarkę spakować. A, tyle rzeczy, tyle rzeczy. Boże, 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 Boże. Don't you got me like oh, what you want from me? Baby, you got me like oh. Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. My enemy. Jest godzina prawie piętnasta, tak jak myślałam, wyjeżdżamy e, o tej godzinie. Troszkę e, nam to zajęło, ale w sumie nic dziwnego, bo mamy bardzo dużo rzeczy do zabrania. A przed nami osiem godzin jazdy, jak dobrze pójdzie. Właśnie wjechaliśmy na autostradę i już jest korek. Także spokojnie, na luzie. Jutro muszę być w galerii we Wrocławiu, więc... <laughs> Więc to się liczy, że dzisiaj jestem tutaj w Deutschlandzie, za osiem godzin będę we Wrocławiu w galerii. A! Girl math! Jak się czujesz, bandziorku?
Zajebiście.
Za kółkiem. E, ja zazwyczaj jestem passager, passenger, passenger princess, bo Szymek nie pozwala mi kierować, chyba że już naprawdę ma dość. Co uważam, że nie jest cool, bo ja super jeżdżę. I wiecie, kiedy daje mi jechać? W Polsce, gdzie się najgorzej jedzie. Najgorzej, w-, nie, no może przesadziłam, nie najgorzej na świecie, ale na naj-, najniebezpieczniejszej autostradzie A cztery, e, przed Wrocławiem, on mi wtedy daje auto do prowadzenia. I zobacz, jakie ja mam skille, skille. Ile razy nie zabiłam nas, odpukać oczywiście.
A tu po bezpiecznej niemieckiej drodze mi nie chce dać kierować. Także gdzie to sens? Gdzie logika? Pytać?
Kurde, gdzie te frusingi jadą?
Ej, ja nie skończyłam mówić.
Zobacz, zobacz.
Jadą do Polski.
Frusingi do Polski jadą?
No jak? Która jest piętnasta?
Warum?
Już tu wracają już z pracy do domu. Powinniśmy rano wyjechać jak normalni ludzie, ale nie. U nas jest zawsze na odwrót, więc nie wiem, jak to będzie, kiedyś będziemy mieć dziecko. Nie wiem. Będziesz musiał się zorganizować bardziej.
O, czy ja się tego dziecka doczekam, bo tylko w twojej imaginacji o nim słyszę.
No patrz, uważaj. Ale czemu to jest tak duszno strasznie w tym aucie?
Popsułaś klimatyzację.
O, już jestem śpiąca, powiem wam szczerze. O, ale już jestem trochę śpiąca, więc nie wiem, czy pośpiewam. No, okej, okej.
Okej, okej. Rusz tym, a potem spocznij.
Okay. Spocznij.
Tu patrz stąd do K, a nie ma nikt wątpliwości.
Gadem, gadem.
Gadem, gadem, hej, między nami robi sen.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now,
Witajcie moi kochani, my już jesteśmy po komunii. Wszystko było super. Moja księżniczka zadowolona. Udała nam się pogoda i to był jeden dzień, gdzie była naprawdę super pogoda. Zapniesz pasy? No i teraz jest taka średnia ta... No i teraz jest taka średnia ta pogoda. Um, no i co, my latamy, załatwiamy różne sprawy, więc też tak za bardzo nic nie nagrywałam. E, byliśmy ostatnio na wrocławskim rynku i akurat był Liga Mistrzów UEFA. No i potem działy się dante, danteńskie sceny, które mogliście widzieć na pewno na internecie. <clears throat> E, to było crazy. W odpowiednim momencie się stamtąd zwinęliśmy, więc naprawdę mieliśmy duże szczęście, że nic nam się nie stało, ani autu, autu, aucie. Byliśmy wtedy we Wrocławiu, we wrocławskim rynku i jedliśmy pierogi, takie tam jakieś inne. I dzisiaj zabrałam Szymka na dim sum, czyli inne pierożki. I nie jest po prostu pocieszony z tego faktu, bo chciałby zjeść takie domowe, proste pierożki. Więc jutro pewnie skończymy w mlecznym barze <clears throat> na zwykłych pierogach, chociaż nie wiem, dlaczego my nigdy nie jemy w ogóle pierogów, jak jesteśmy w Polsce. Tylko zazwyczaj... O Jezu, ale by się wydupcyła.
<laughs>
Mm, dziewczyna by wjechała w auto. Nie, to chyba chłopak.
To chłop.
Nie zdążył wyhamować. <clears throat> Czemu mi głos zabrało? Tak, powiem wam, leci czas, już niedługo wyjeżdżamy. Gorzej, że pogoda nie dopisuje.
Nie?
A właśnie, akurat.
No.
Are you ready? Siedzisz? Gdzie ja mam nogi?
Na YouTube'a będziesz. Na YouTube'a będziesz.
Elo.
Pojechały sobie. Pojechały, nie ma ich. Będziesz na YouTubie. No, moja ciocia.
I przejedziemy tędy. Game over.
<laughs> Daj.
<laughs> Patrz, zostało, zostało ci mało baterii.
Daj, Ma jedną chyba baterię. Trzeba naładować. Koniec.